Łódź posiada niezwykłą strefę wielkomiejską. Jest to jedyna tego typu struktura centrum miasta w Polsce. Jedyna z uwagi na rozległy obszar, bowiem jest to około tysiąc czterysta hektarów, i jedyna tego typu z uwagi na charakter zabudowy, bowiem jest to około dziesięć tysięcy obiektów o walorach historycznych. Znajduje się na tym terenie około trzystu fabryk, przy czym jeszcze w latach sześćdziesiątych mieliśmy ich około tysiąca. Mamy tam prawie trzydzieści pałaców, prawie pięćdziesiąt willi. Jakąś część tych obiektów już miasto zrewitalizowało. Niemniej jednak wciąż istnieje silna potrzeba odnowy miasta. Władze miasta przygotowały gminny program rewitalizacji i przewidują, że w trakcie jego realizacji zostanie wydanych trzy miliardy siedemset milionów złotych. Ponadto przewiduje się, że każda zainwestowana złotówka będzie powodowała prawie półtora złotego dźwigni finansowej, czyli prawie półtora złotego prywatnych wydatków. Różne badania naukowe pokazują, że na przykład w Stanach Zjednoczonych programy rewitalizacji powodują, iż jeden dolar zainwestowany w odnowę miasta przynosi od dwóch do sześciu dolarów wzrostu wartości nieruchomości. Tylko pamiętajmy, że my, rewitalizując miasto, nie możemy koncentrować się wyłącznie na wartościach ekonomicznych. Pewnie, że ten element jest dla nas ważny, niemniej jednak rewitalizujemy głównie dla mieszkańców i dla różnych podmiotów, które z miasta korzystają bądź w przyszłości mogłyby korzystać. Ta odnowa przede wszystkim wiąże się z tym, że ta strefa wielkomiejska jest silnie zdegradowana. Fizycznie i my tu mówimy moralnie, przy czym mamy na myśli fakt, że zabudowa, tkanka miejska nie przystaje do naszych obyczajów, do naszych potrzeb współczesnych, społecznych. A więc poza fizyczną odnową, niezwykle ważną z pewnością, musimy również rozwiązać problemy społeczne, których nagromadziło się w centrum miasta bardzo wiele. Miasto przyjęło gminny program rewitalizacji i on obejmuje działania, które będą włączały mieszkańców zamieszkujących to centrum miasta w działania służące tej odnowie. Myślę, że to jest jeden z kluczowych elementów. Przy czym nie chcę obniżać wartości poprawy jakości fizycznej, estetyki miasta, bowiem w pięknym mieście mieszka się piękniej i myślę, że łącznie z różnymi procesami gospodarczymi ta społeczna odnowa przyniesie oczekiwany rezultat.